W poniedziałek wieczór Urbańska występowała na Top of the Top Sopot Festival dwa tysiące dwadzieścia pięć, a dzień później takie doniesienia. Nie jest dobrze. W poniedziałkowy wieczór rozpoczął się Top of the Top Festival w T V N. Na scenie wystąpili liczni artyści, w tym Natasza Urbańska. Żona Janusza Józefowicza zaśpiewała kilka coverów i zaskoczyła śmiałą kreacją, ale chyba nawet ona sama nie przewidziała tego, co wydarzy się po zakończeniu pierwszego dnia sopockiej imprezy. Nie jest dobrze. Stacja T V N postanowiła, jak co roku, zorganizować swój festiwal w Sopocie. Czterodniowe wydarzenie rozpoczął poniedziałkowy koncert, który nazwano Gorączką Sopockiej Nocy. Imprezę poprowadzili Dorota Wellman, Marcin Prokop. Top of the Top Sopot Festival krytykowany przez widzów. Na scenie wystąpili liczni artyści, w tym M I M. Iza Trojanowska, Helena Wondrakowa, Margaret, Andrzej Piaseczny czy Natasza Urbańska. Widzowie w sieci szybko zaczęli jednak psioczyć na poziom koncertu i przede wszystkim na nagłośnienie. Mój pierwszy i ostatni dzień oglądania. Nie dam rady, nic nie słychać. Niewyraźnie. Szkoda, masakra z fonią i wizja. Dźwięk okropny, kaszana zupełna, dźwiękowo coś szwankuje, zmieniłam kanał, tego się nie da ani słuchać, ani oglądać, mogliśmy przeczytać na oficjalnym profilu stacji na Facebooku. Uwagę wielu zwróciła też Natasza Urbańska, która zaśpiewała na scenie wielki przebój Anny Jantar Tyle słońca w całym mieście oraz Wenus Bananaramy. Ledwo Natasza Urbańska wystąpiła w Sopocie T V N, a tu takie doniesienia. Jest bardzo źle. Choć widzowie przyznawali, że przynajmniej ona, w odróżnieniu do innych występujących, potrafi śpiewać, to jednak nie obeszło się bez srogiej krytyki pod jej adresem. Ludzie pisali bardzo niemiłe rzeczy. Następny dzień po poniedziałkowym występie z pewnością nie należał do najprzyjemniejszych dla żony Józefowicza. Daleko jej do Anny Jantar, Natasza od lat nie pokazała, że umie śpiewać. Umiejętności to jedno, a znajomości to drugie, tylko kawery umie śpiewać. Chyba się nie znam, bo te aranżacje to jakaś pomyłka, współczuję artystom, wygląd, klapa. A taka piękna kobieta i zdolna, słaba aranżacja, pisali zawiedzeni widzowie na facebookowym profilu T V N pod zdjęciem z występu Urbańskiej.